Give me your, give me your, give me your attention, baby. I gotta tell you a little something.
Siemanko, z tej strony Minecraft Flab i witajcie w kolejnym odcinku, czwartym bodajże z Flab Packa. I tak, dzisiaj się zajmiemy, a w sumie nie powiem wam czym, to będzie taka niespodzianka. Tylko musimy sobie jedną rzecz ogarnąć, a mianowicie mieczyk. Tak, mieczyk. Jeszcze jeden tutaj jest, dobra. Scorpion Sword. Wypróbujemy go. A, gorszy jest od diaksowego. Diaksowy zadaje po 7 obrażenia. Ten zadaje po 6. Ale w sumie dobry, dobry jest Scorpion Sword. Ile ma użyć? 240, 250. Dobra, i tak. Dzisiaj zajmujemy się... Uwaga. Jest lodziak. No to jest lodziaczku. Co tam? Chodź tu. Drz, drz. Dobra, idziemy. Dobra, tutaj do magazynu. Na górę. I w sumie zobaczycie, po co ja ogarnąłem ten pokój. Chodź tu. A w sumie leć gdzie chcesz. Jesteś wolny. O, lolo, zabiłem go. <laughs> Dobra, kill of mamy, to mamy. I potrzebne nam żelazo. Nie mam żelaza. Fuck, dobrze. No nie mam żelaza. Żal. Kurczę, wybierzmy się po jakieś żelazo. W sumie to ja miałem tutaj cave. Tak. Cave Canyon. Fuck! Uff, na szczęście przeżyłem. Mam pochodnie? Mam pochodnie.
No nie, no nic nie ma tutaj. Fuck. Potrzebne mi żelazo. A nie mam. Dobra, wychodźmy stąd. To się nie opłaca eksplorować tego terenu. O, jest żelazo. Ja go nie widziałem, czy co? Spadłem. Dobra, w sumie jedno wiaderko zrobimy. Wystarczy nam jedno, pójdziemy dwa razy po wodę. Co to jest? Wykopmy sobie. Żebyśmy mieli dojście. Okej. No jeszcze jest cobble. A raczej stone. No. What the hell, czemu nie mogę? Dobra. Na hardcore. Dobra, idziemy do domku. Przypalić sobie żelazo. I skraftować wiaderko. Dobra. Wchodzimy, wchodzimy. Szybko przepalamy. Kurczę, mam tylko 19 diaksów, szkoda. Dobra. I mamy wiaderko. Dobra. Idziemy po wodę. Po wodę, po wodę. Okej. I idziemy do domku. Dobra. I teraz tutaj... Jakby tutaj to ogarnąć. Dobra, wykopiemy tak. Lol, sól jest pod spodem. Zamieńmy sobie to na kobla. I ogólnie zrobiłem taką tutaj jaskinię z kobla. Taki epicki styl z kamienia, taki średniowieczny bardziej. No i myślę, że to będzie spoczko wyglądało, jak tutaj będziemy robić teleporty. Kurczę, już się troszkę wydałem. Ale dobra, mamy dirt, mamy dirt. Okej, stawiamy tutaj dirta. Dobra, jeszcze będzie potrzebny mi... Chyba, nie wiem, czy mam nożyce.
Fuck. Zobaczmy, czy w plecaczku nie mamy żelaza jakiegoś albo nożyc. Fuck. Małym. Fuck, bitch. Tutaj nic nie ma. Kurczę, trochę lipa. Dobra, te plecaki odłóżmy sobie tutaj. Fuck. Byłem przekonany, że tam będzie żelazo. Albo chociaż te nożyce. No. Ale wiecie co? Pójdźmy sobie tutaj. Ścina. Mówisz jakiś cave. Klepie, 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 klepie. No dalej giń, Endel. Fuck, jeszcze jeden, no. Nie, ja z tobą nie chcę walczyć już. Ja tylko tutaj przyszłem po żelazo. Które jest tutaj. No naprawdę jedno tylko. Creeper. Spieprzaj, piczu. Chciałeś wybuchnąć. No. Ile tych creeperów? No co za picza wybuchła? Giń, zombie, giń, giń. No i nie ma żelaza, no fajnie. Kurczę, no nie ma żelaza. Jak tak to było wszędzie, teraz już nie ma, no lol. Chodźcie, zabiję. Fuck, fuck, zombie, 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 zombie. Fuck, musiałem się na niego spojrzeć. Teraz będzie się tepał. No nie ma żelaza. Jeszcze potrzebne mi tylko jedno żelazo. Fuck. Sorki, że nie jestem taki przygotowany do tego odcinka, ale byłem przekonany, że będę miał żelazo. W sumie też mogłem zobaczyć. Ale zapomniało mi się. Myślę, że mi to wybaczycie. Dobra. Tutaj też nie ma żelaza. No w kanale żelaza nie ma. Kurczę, no.
Wiecie co, ja zrobię tutaj małe cięcie. Nice, mamy 6 żelaza. I napotkałem na taką jaskinię nawet niedaleko od naszego domku. I myślę, żeby tu jakoś ją zagospodarować. Nie wiem, coś tu zrobić. Ale to pomyślimy w przyszłych odcinkach, co tu będziemy robić. Także teraz wracamy do domku. Przetopić sobie to żelazo i zrobić nożyce. Będą nam potrzebne do ścięcia trawy. Albo jakieś... W sumie to mogłem... Ale nie. Trawa też jest potrzebna. Chyba do tego. Gdzie ja szedłem? Dobra, idziemy sobie przepalić szybko. Dobra, pyk, wrzucamy. I się nam przetopi. Szybko, dalej, dalej, dalej. Zobaczmy, czy z tego można zrobić nożyce. Nie. Z tego można zrobić kilof. Ale nie opłaca nam się go robić, bo ma tylko parę użyć. Sprawdzałem. Jest chyba słabszy niż kurde żelazny. Dobra, mamy dwa żelaza. Okej. Co tam wrzućmy? I ścinamy trawkę. Dobra, starczy chyba tej trawy. 12 nice, starczy chyba. Czemu tutaj nie mogę sadzić? Lol. Aha, tutaj nie ma światła chyba. Trzeba pochodnia. No fuck. Pochodnia potrzebna. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Wlewam sobie tutaj wodę. Jeszcze idziemy po jedno wiaderko wody. Dobra. I napierdzielamy po wodę. Czemu nie mam mobków? Czy ja gram na peaceful? Nie. Bo trochę się dziwię, nie mam mobków. Jak nie nagrywam, to zawsze mnie atakują, a jak nagrywam, ani jednego nie ma. Tam są skorpiony. Dobra, idziemy wlać sobie tą wodę.
Okej, i teraz chyba wszyscy już wiedzą, co chcę zrobić. Otóż to, chcę zrobić portal do Twilight Forest. Cóż, myślę, że możemy tam wskoczyć jeszcze na tym odcinku. Ale za bardzo nic nie będziemy tam ogarniać. I właśnie dlatego robiłem ten magazyn. To jest pierwszy magazyn, tutaj będą wszystkie skrzynki zapełnione rzeczami z Twilight, what the fuck, Twilight Forest. Sorki, wybaczcie za mój język, mi się plącze. Twilight Forest, lol, jaka dziwna nazwa. Nie wiem, czemu tego nie mogę wymówić, lol. Dobra, i wskakujemy sobie. Okej, witajcie po krótkim cięciu. Musiało mi się to wszystko wczytać, bo jeszcze nie byłem w Twilight Forest. I tak, zaznaczmy sobie tutaj waypointa. Wybierzmy sobie jakiś kolor, byle nie pedalski. I zapiszmy portal. Ok, back. Exit main. Dobra, wow. Lol. What the fuck? Tepniesz się do naszego świata? Bym cię sobie wyhodował. Dalej, wskakuj tam. LOL. Tepło kozę. Żal. What the fuck, kozę. Naprawdę kozę. To był baran chyba. Jak się patrzysz. Lol, jakie duże grzyby. Ja nie mogę. Szczerze to naprawdę nigdy nie byłem w Twilight... What the fuck, no czemu mi się tak plącze język? Twilight Forest. Ale epickie drzewo. Lol, ale epickie. Fajne drzewo, naprawdę. Fajna ogólnie taka dżungla, taki epicki teren niepoodkrywany jeszcze. Lol, dzik. Czy ty mnie atakujesz? Nie, ty mnie nie atakujesz. Okej, myślę, że to na tyle w tym odcinku. Ale jeszcze zobaczymy, czy ten baran się tam tepnął. Fuck. Wskoczyłem tutaj. Gdzie ty jesteś tu, baranie? Lol, zabił go.
Dlaczego go zabiło? Zostało tylko po nim wełna. Dobra, myślę, że będziemy kończyć ten odcinek powoli. Także trzymajcie się, cześć, do następnego razu i nie zapomnijcie dać lajka pod tym filmem i zasubskrybować mój kanał, bo to naprawdę motywuje. Także trzymajcie się, cześć, na razie.